Tylko w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w rodzinach zastępczych przebywało ponad trzysta siedemdziesiąt troje dzieci z powiatu wołomińskiego. Najczęstszym powodem umieszczania ich w pieczy zastępczej było uzależnienie biologicznych rodziców, przede wszystkim od alkoholu oraz bezradność ich w sprawach opiekuńczo-wychowawczych. Kolejnym z powodów było sieroctwo lub półsieroctwo dzieci.
Historia naszej Marysi zaczyna się od tego, że przychodzi mama do porodu i zdecydowała o pozostawieniu jej w oddziale. Nie chce być jej mamą. Od tej chwili to my jako zespół neonatologiczny jesteśmy dla Marysi mamą i tatą. Będziemy opiekować się i opiekowaliśmy się nią dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pielęgnowanie, przewijanie, karmienie, ale tak samo i przytulanie. Zresztą to bardzo ją uspokajało, noszenie na rękach. Czy tak samo woziłyśmy w wózeczku. A najchętniej to by cały czas była blisko jednej osoby. Takie warunki właśnie takiego ciepła, bezpieczeństwa mogliby zapewnić rodzice zastępczy. Takich historii jak Marysi w zeszłym roku mieliśmy aż sześć.
Każdego roku sąd wydaje kilkadziesiąt postanowień o umieszczeniu dzieci z powiatu wołomińskiego w pieczy zastępczej. Rodziną zastępczą są od szesnastu lat, od dziewięciu rodzinnym domem dziecka. Mają pod opieką jedenaścioro dzieci, choć powinni ośmioro. Najmłodsze ma pięć lat, najstarsze dwadzieścia. Większość potrzebuje pomocy specjalistów, między innymi diabetologów i psychologów. W powiecie wołomińskim w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku było dwieście dwadzieścia osiem rodzin zastępczych. To o wiele za mało.
Separated you and me. Broken made whole. Broken made whole. The world, it tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize.
When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go.
To jest dzień, który był dla mnie bardzo trudny i no, ten dzień sobie jednak cały czas przypominam w ciągu swojego tam życia. I no, to jest chyba taki najtrudniejszy czas, w którym musiałem się rozdzielić ze swoją rodziną biologiczną i trafiłem tak naprawdę do obcych ludzi wtedy. Pamiętam, że to był słoneczny dzień i przyszedłem ze swoją siostrą wtedy do cioci i wujka. Pierwsza noc no to była bardzo ciężka, bo jednak chciałem wrócić do swojej mamy, a jej nie było. No ja nie rozumiałem, co się wokół dzieje, no i dlaczego właściwie trafiłem do tej rodziny, ponieważ nikt mi o tym nie powiedział wcześniej. Byłem w rodzinie zastępczej do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wtedy się już usamodzielniłem. Myślę, że dostałem taką drugą rodzinę, w której mogłem się wychowywać. No i traktuję je jak swojego własnego syna, tak? Mimo tego, że się wyprowadziłem, to dalej utrzymujemy kontakt, spędzamy razem ze sobą święta przede wszystkim i wszystkie takie ważne uroczystości, czy to urodziny, imieniny. Jednak jestem ich takim synem tak naprawdę.
Rodzina zastępcza to dobra przyszłość dla dzieci potrzebujących miłości, zostawionych przez swoich rodziców w trudnej sytuacji. Każdy może, prawie każdy może być taką rodziną zastępczą. Jeżeli czujesz, że masz do tego serce, jeżeli czujesz, że możesz być dobrym rodzicem dla takich potrzebujących dzieci, zastanów się nad tym, nie bój się. Strach przed tym, że te dzieci będą sprawiały trudności, że to cię przerośnie, że nie masz warunków lokalowych, to wszystko można rozwiać.